Mydło zegarek, ciastko Oreo z mydła, mydło w kształcie szminki, a nawet mydło lalka. Zwykłe przedmioty zmieniają się w dziwne mydła w laboratorium TroomTroom. Zobacz niezwykłe wyroby z mydła w naszym nowym wideo. Mydlane laboratorium profesor Kujońskiej zostanie skontrolowane przez inspektora probówkę, żeby zobaczyć, na co wydawany jest fundusz mydlany. Zarząd chce zamknąć laboratorium, ale Kujońska prosi o więcej czasu. Dosłownie. Inspektorze, zdejmij ten zegarek. Kujońska przeprowadzi imponujący eksperyment. Ciekawe, czy ten Rolex jest ubezpieczony? Kujońska prezentuje swój wynalazek. Inspektorze, proszę spojrzeć na ten zegarek. To super mydło. Jest ponadczasowe. Połóż formę w kształcie zegarka na pudełku, żeby ułatwić sobie pracę. Spryskaj alkoholem do odkażania i wlej stopioną bazę mydlaną w tarczę. Zastosuj kolejną warstwę alkoholu. Włóż tarczę wydrukowaną na papierze rozpuszczalnym w wodzie. Dodaj brokat do makijażu do stopionej bazy mydlanej i czarny pigment do makijażu. Wymieszaj i dodaj alkohol do odkażania. Spryskaj utwardzoną tarczę alkoholem. Użyj pipety, żeby wlać srebrną bazę mydlaną w korpus zegarka. Zrób pasek. Stop przezroczystą bazę mydlaną. Dodaj olej z pestek winogron i czarny pigment do makijażu. Zarysuj utwardzoną powierzchnię mydła, spryskaj alkoholem i wlej czarną bazę mydlaną. Dodaj warstwę alkoholu. Wyjmij mydło z formy, gdy w pełni stwardnieje. Nie ma niczego, co by zachwyciło tego inspektora, ale Kujońska prosi, żeby wkroił się w to arcydzieło. Najbardziej interesująca część jest wewnątrz mechanizmu mydła. Inspektor jest podekscytowany przed pokrojeniem zegarka. Dawaj, zrób to! Niszczenie mydlanych minut i sekund to tyle zabawy. Czas się zatrzymuje, ale my kontynuujemy eksperymenty z mydłem. Czy to możliwe, żeby zrobić mydło z ciastek Oreo? Jasne! Jeśli użyjesz najnowszego wynalazku profesor mydlanej maszyny. Włóż Oreo do środka i włącz maszynę. Nadaj modelinie kształt okręgu. Zrób odcisk prawdziwego Oreo. Zawiń brzegi. Wyjmij ciastko. I wypal modelinę według instrukcji na opakowaniu. Roztop posiekaną bazę mydlaną w kuchence mikrofalowej.
Dodaj rozpuszczalny w wodzie olej z awokado, kosmetyczny proszek kakaowy, aromat mlecznej czekolady i brązowy barwnik do mydła. Spryskaj formę alkoholem. Wlej mieszankę mydła. Dodaj więcej alkoholu na wierzch, żeby usunąć pęcherzyki powietrza. Zarysuj powierzchnię, gdy mydło zastygnie. Zrób mydło na nadzienie. Dodaj olej awokado do stopionej białej bazy mydlanej. Spryskaj mydło ciasteczko alkoholem i wlej białą warstwę. Wyjmij zastygnięte mydło z formy. Zrób drugie ciasteczko w ten sam sposób. Wygładź nożem brzegi, jak stwardnieje. Obetnij nadzienie na brzegach, tak, żeby było mniejsze niż ciasteczko. Wygładź krawędzie. Zarysuj nadzienie i wewnętrzną część drugiego ciastka. Spryskaj alkoholem i sklej połówki, używając stopioną bazę mydlaną. Nowe Oreo pojawia się w mydło maszynie. Ale czy naprawdę jest mydłem? Wygląda bardziej jak prawdziwe ciastko. Inspektor probówka kroi mydło przy oględzinach. Zupełnie się nie kruszy przy krojeniu. A nadzienie wygląda jak prawdziwe. Inspektor znowu jest zachwycony. To mydło jest urzekające. Ale nie możesz przerwać kontroli. Profesor Kujońska przeprowadza eksperyment z łysą lalką. Straciła wszystkie włosy. Naprawdę. I to na waszych oczach. Lalka traci głowę, ale to niezgodne z etyką nauki. Uspokój się, inspektorze. Jej głowa jest bezpieczna. Ale ma teraz stylową fryzurę. Zdejmij bezwłosą głowę Barbie. Przyklej gorącym klejem do słomki. Pokryj głowę wazeliną. I nałóż 3 mm warstwę silikonu budowlanego. Pozwól mu wyschnąć przez 3 godziny. Zdejmij zeschnięty kawałek z głowy. Stop poszatkowaną bazę mydła w kuchence mikrofalowej. Dodaj olej z pestek winogron, lawendowy olejek eteryczny i pomarańczowy barwnik. Przymocuj spinacz do silikonowej głowy. Spryskaj wnętrze alkoholem do odkażania. I wlej mydło, używając pipety. Gdy zastygnie, wyjmij mydło z formy.
Dodaj różowy barwnik do roztopionej bazy mydlanej. Pomaluj nim usta. Podkreśl je barwnikiem. Dodaj oczy i brwi farbami akrylowymi. Rozluźnij gąbkę i przetnij na pół. Zszyj kawałek satynową wstążką. Zarysuj górę głowy. Spryskaj alkoholem. Nałóż stopione mydło. I przymocuj gąbkę. Przeciągnij wstążkę przez głowę i gąbkę. Zawiąż pętlę. Mydło z fryzurą w stylu disco. Inspektor chce pokroić też to mydło. O co chodzi, probówka? To niemożliwe! Ciesz się pięknem i zapachem. Łatwo zbadać to mydło. Wystarczy umyć nim ręce. Profesor Kujońska kontynuuje swoje eksperymenty. Połączmy zwykłe i lalkę LOL, a otrzymamy fajne mydło 3D. Rozwałkuj glinkę na grubą warstwę. Odbij w niej lalkę. Wyrównaj kształt szpikulcem. Nakreśl owal wokół odbicia i przyklej plastikowy pasek jako przegrodę. Roztop przezroczystą bazę mydlaną i wymieszaj z brokatem do makijażu i barwnikiem. Spryskaj formę alkoholem. Użyj pipety, żeby wlać mydło na włosy lalki. Wymieszaj bazę mydlaną, brokat do makijażu i barwnik, żeby wypełnić część lalki. Buty, głowę, ramiona i sukienkę. Potnij białą bazę mydlaną i roztop ją na górną warstwę. Dodaj olej z awokado i miętowy olejek eteryczny. Nakłuj zastygniętą powierzchnię wykałaczką. Spryskaj alkoholem. I wylej górną warstwę mydła. Wyjmij zastygnięte mydło z formy. Użyj wykałaczki, żeby wygładzić detale i kontury. Obetnij i wygładź brzegi. Pomaluj twarz lalki farbami akrylowymi. Ta mydlana LOL zasługuje na wspaniałą ocenę. Pachnie niesamowicie. Sprawdźmy, jak jest miękka. To takie satysfakcjonujące pokroić mydło na długie paski. A mieniące się warstwy lalki są wyjątkowo ładne. Inspektor jest zadowolony z oględzin. Projekt badawczy Super Mydło będzie kontynuowany. Życzymy Twoim mydłom powodzenia!
Profesor Kujońska ma przerwę na herbatę, a jej studentka od razu przynosi jej babeczkę. Bon appétit, moja mentorko. Podgrzej w kuchence bazę mydlaną przez minutę. Rozpuść w niej niebieski i zielony barwnik spożywczy. Wlej do silikonowej foremki na babeczki. Poczekaj, aż zastygnie. Dodaj różowy barwnik do bazy mydlanej i wlej do foremki w kształcie serc. Zetrzyj różowe serce, gdy już zastygnie. Potnij trochę białej bazy mydlanej i podgrzej w kuchence mikrofalowej. Dodaj kilka łyżek żelatyny. Ubij mikserem. Przełóż miksturę do rękawa cukierniczego. Spryskaj zastygniętą babeczkę alkoholem do odkażania i wyciśnij mydlaną bitą śmietanę na babeczkę. Udekoruj wiórkami z różowego serca. Profesor Kujońska nie może się doczekać, żeby spróbować bitej śmietany. Ale okazuje się, że babeczka jest zbyt twarda. Co za mydlana zdrada! Pokrójmy babeczkę. Rozciągliwość i gładkość wewnętrznej warstwy jest oszałamiająca. Dobra robota, bąbelka. Mydlany dowcip na piątkę. Czas na zajęcia ze sztuki mydlarskiej. Profesor Kujońska jest na fali. Wymyśla wzory jeden po drugim i wszędzie znajduje inspirację. Ale mili bąbelce aż się kręci w głowie od całej tej nauki. Woli myśleć o randkach, na które jest umówiona. Niech sobie poprawię szminkę. Poczekaj, piękna. Przyjrzyjmy się tej szmince z naukowego punktu widzenia. To świetna forma na mydło. Przyklej długopis w kształcie szminki do dna kubka. Wypełnij kubek płynnym silikonem, odstaw na 8 godzin. Przetnij kubek i zdejmij go z silikonu. Wyjmij szminkę. Zetrzyj trochę bazy mydlanej. Stop ją w kuchence mikrofalowej. Pokoloruj pigmentem kosmetycznym. Zrób różowy odcień. Spryskaj silikonową formę alkoholem. Wlej różowe mydło do 2/3 głębokości formy. Spryskaj zastygniętą warstwę alkoholem. Zmieszaj ciemny pigment kosmetyczny ze stopioną bazą mydlaną. Dodaj alkohol do odkażania. I napełnij formę do końca. Wyjmij gotową szminkę. Pokoloruj obudowę opalizującą miką.
Całe laboratorium jest wypełnione bańkami mydlanymi. To musi znaczyć, że eksperyment profesor Kujońskiej się udał. Oto ono, najnowsze mydło na rynku. Mydło w kształcie szminki. Przyjrzymy mu się bliżej. Żeby było dużo mydlin, odetnij mały kawałek szminki. Nie martw się, nie zepsuję produktu. Niesamowite! Można przekroić szminkę i obudowę jednocześnie. Jesteśmy u progu fantastycznego odkrycia. Co nasi poważni naukowcy odkryli tym razem? Spieniony płyn? Mydlane płatki śniadaniowe? Profesor Kujońska pokazuje swoje dzieło światu. Płynne mydło zrobione z tęczy. Dodaj olejek eteryczny do płynnej bazy mydlanej. Dodaj też pigmenty kosmetyczne. Dodaj trochę brokatu do makijażu. Wymieszaj. Wlej do pustej butelki z pompką. Zrób też żółtą i niebieską warstwę. Udekoruj butelkę gwiazdkami. Ale piękne! Panna Bąbelka chce od razu wypróbować produkt. Bam! Uspokój się, Bąbelka. Nauka kosmetyczna jest dla odważnych. To mydło nie wybuchnie, tylko mieni się wszystkimi kolorami tęczy. Jest bardzo miękkie. Czy podobały Ci się nasze eksperymenty z mydłem? Napisz w komentarzach, które nietypowe mydło najbardziej Ci się podobało. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, aby nie przegapić nowych mydlanych receptur od TroomTroom.